Bardzo ciepło, serdecznie witam wszystkie panie. Od tych najmłodszych po te najstarsze, dostojne. Aby jak co roku odrobinkę do tego pięknego święta pań dołożyć z naszej strony, pozwalamy sobie zaproponować to wydarzenie.
Szanowni Państwo, przede wszystkim szanowne Panie, bardzo serdecznie witam na dzisiejszym spotkaniu. Kilka drobnych chwil przyjemności w tym ciężkim, myślę, dla wielu kobiet czasie. Cóż, rzec, od dawna wiadomo, że gdyby kobiety rządziły światem, nie byłoby wojen. I myślę, że to jest najważniejsze przesłanie w obecnej sytuacji politycznej. Nie będę mówił o waszym pięknie, wspaniałości, cudzie, jakim jesteście dla swoich mężów, synów, znajomych. Po prostu chciałbym, żebyśmy się cieszyli tą chwilą i trochę odetchnęli od ciężkiej codzienności. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Dziękuję.
Powróćmy jak za dawnych lat.
Co w ogóle wypada tak na pierwszą randkę przynieść kobiecie? Kwiaty. To samo pomyślałem. Kwiaty. Kwiaty będą idealne, piękne kwiaty. I co? Kwiaciarnia zamknięta. O. Ale na szczęście spokojnie, załatwiłem coś słodkiego. Coś słodkiego też może być. Coś słodkiego może być. Dobrze. A pan? Co pan zabrał na pierwszą randkę? Kwiaty? Czy czekoladki, czy coś? No dobrze, no dobrze. Uff. A! Zapomniałbym, zapomniałbym. Mam coś dla pani.
Dla mnie?
Mhm.
Ojej, no.
Proszę chwileczkę poczekać. Gdzie ja to... O, mam. Proszę. Landrynki.
Ada, to nie wypada, tak być nie może, trudna rada. Na widok wszystkich twoich fantastycznych cnót aż oblewa zimny pot. Ada, to nie wypada, co już to wybryk, maskarada. Te eskapady dzikie i te figle psie, co ty robisz, zmiłuj się. A mnie z twojej sfery w tym wieku za mąż czas. Ty zaś masz maniery jak sztobak z niższych klas. Ada, to nie wypada, gdzie wychowanie, gdzie ogłada. Ten, kto by cię małżeństwem uszczęśliwić chciał, po tygodniu w bar Mieszał.
Ależ ma pani charyzmę. I taki charakter. Och, wspaniała, naprawdę wspaniała, wspaniała kobieta.
O, dziękuję. <laughs>
Och, pani jest jak ta nimfa, co w snach mnie nawiedza.
Nimfa.
Mhm. I tak jak takim obłoczkiem, taka nimfa. Ja mam na tę okazję specjalny wiersz. Ja pozwolę go sobie tutaj zacytować.
Ależ proszę.
Proszę. To miało znaczyć.
Mówią o mnie słodka, kokietka i pieszczotka. Mam w życiu wielkie wzięcie, każdy do mnie lgnie. Lecz mam jedną wadę, że kiedy spać się kładę, okropny jakiś strach nawiedza mnie. Ja się boję sama spać, nie wiem dlaczego. Ja się boję sama spać, no cóż w tym złego. Choć mam pokoik i łóżeczko własne, w nim poduszek moc. Gdy jestem sama, to nie zasnę przez calutką noc.
Proszę, piękna pani. To dla ciebie.
Dla mnie?
Mhm.
Naprawdę? Pan pewien?
Tak, bo szedłem, patrzę, piękne kwiaty. Mówię, tak piękne kwiaty muszą się dostać pięknej kobiecie. Patrzę, piękna kobieta. Lepiej złożyć się nie mogło.
Ojej, no.
Bo, proszę, proszę, bo wie pani, to jest jak...
Dziękuję bardzo.
Aha, to jak zauroczenie od pierwszego wejrzenia.
Jeszcze nie wiesz, kto on taki, ten twój miły, ten twój ktoś. A już serce daje znaki, że się w życiu stało coś. Pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten. Drugi znak to słodki lęk, trzeci znak piosenki dźwięk. To się splata w sen, złoty sen.
Za co? Jak to za co? Za tak wspaniały wieczór!
<laughs> A, doprawdy tak. To do widzenia.
No nie, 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 nie. Moja piękna, powabna, moja ty muzo. Ty wiesz, że ja na tę okazję mam specjalny wiersz?
Ty musisz go posłuchać. Czekaj, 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 siądź, siądź. Nie, nie ruszaj się. Nie, gdzie ja go miałem? Tu, tu! Mam! Nie uciekaj.
Siedzę. Siedzę.
Siedź, bo jakbyś stała, to mogłabyś upaść.
Powróćmy jak za dawnych lat, zaczarowany bajek świat. I w życiu może zdarzyć się cudowna baśń.